Uważam, że zawarcie związku bardziej ludzi scala, że tak powiem, motywuje do tego, żeby być razem i żeby robić wszystko, żeby było zawsze dobrze i ta miłość nigdy nie wygasła. Kochamy się bardzo, kochamy rodzinę, mamy wszystkich wokół siebie, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dziękujemy za spotkanie tutaj i było nam bardzo miło.
Dziękuję Ci, mężu, że nasze małżeństwo jest zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję.
Jak się patrzy z perspektywy, szybciutko przeleciało te 50 lat?
Bardzo. Nie wierzymy.
Pamięta się te dobre momenty, te gorsze, jak to jest?
No staramy się te lepsze.
Jest i miłość, i zgoda, i niezgoda, i są porozumienia. Najważniejsze, żeby w sumie na wszystko spojrzeć tak logicznie. No i po prostu iść tak, jak życie dyktuje.
Czy rzeczywiście szukamy kobiety ideału na żonę?
No oczywiście, no i jak nie?
Udało się trafić?
No chyba tak. Jeżeli tyle lat, 52.
Wiemy wszyscy, że związek małżeński, związek dwojga ludzi to jednak nie tylko wzloty, ale także trudne sytuacje, trudne i czasami bardzo trudne problemy, choćby związane ze zdrowiem czy inne. Państwo przetrwaliście te trudne czasy też właśnie dzięki temu, że mieliście obok siebie przyjaciela, przyjaciółkę, tego partnera, któremu kiedyś tak naprawdę oddaliście to, co najcenniejsze, siebie. I tego Wam bardzo serdecznie gratuluję. Dzisiaj ten medal, który mam zaszczyt Państwu wręczyć, jest i medalem dla żony, i medalem dla męża, bo tutaj oboje w równym stopniu przyczyniliście się do tego sukcesu. W imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam Panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Ile to lat razem?
50.
Równe.
I jeden. Pobraliśmy się właściwie, ja jeszcze byłam na studiach, mąż po studiach. Potem, no wiadomo, dzieci, problemy, ale jak się jest młodym, to nawet problemy są łatwiejsze do ogarnięcia, prawda? Potem właściwie to właśnie bardzo fajna sprawa, że się najnormalniej w świecie lubimy. No i jeszcze według mnie jest ważna sprawa to, że mieliśmy takie wspólne zainteresowania.
Kiedyś jeździliśmy prawie co tydzień do Krakowa, jeszcze jak za dawnych studenckich czasów, do kina, no a potem zwiedzaliśmy Europę do 2019 roku. A teraz już koniec. <laughs> Siedzimy w domu.
No właśnie, ja słyszałam, że szukając takiego partnera na całe życie, trzeba szukać zarazem przyjaciela. Czy rzeczywiście?
Tak, to jest ważniejsze, bo wydaje mi się, że takie fascynacje na początku, zresztą obserwując to, co się teraz dzieje, to po prostu mijają, prawda? Natomiast jeżeli się człowiek zwyczajnie lubi i jest życzliwym dla tego drugiego człowieka, otacza się życzliwymi innymi ludźmi, no to jest fajnie, po prostu zwyczajnie fajnie. O.
Te 50 lat, jak się patrzy z perspektywy, to rzeczywiście szybciutko przeleciało?
Co?
Bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo. Za szybko może.
Dzieci urosły, my się postarzeli, no i niestety.
Ale czujemy się młodo.
I to chyba najważniejsze.
Tak.
Tak.
Jak się patrzy wstecz, to człowiek sobie myśli, to była dobra decyzja.
Tak.
Czego Państwu życzyć w takim razie?
Zdrowia.
Tylko zdrowia.
Tylko zdrowia.
Proszę panią, z pieniędzy nic jak zdrowia nie ma.